Siemano, to znów Zapiekanson i dzisiaj mam powrót do miejsca legendy. Bar Witek we Wrocławiu, nagrywałem tu tosta niedawno i poniosło się to znakomicie, więc dzisiaj przyszła pora na coś innego z menu, a mianowicie zjemy sobie zapiekankę tradycyjną za piętnaście złotych plus złotówka za ketchup. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji i odkrywania ze mną najlepszych lokali w Polsce i nie tylko. Zamówione, czas oczekiwania to około piętnaście minut, ale to miejsce praktycznie bez przerwy jest oblegane. Przynajmniej było tak, jak ja byłem tam dwa razy. Zamówiłem, odebrałem i patrzę, że pierwszy minus to, że do zapiekanki przylepione są jak ser ścieka na ruszt z wcześniejszych rarytasów robionych w piecyku i przylepione to było do mojej zapieksy. Widać to na pierwszym ujęciu zapiekanki, tak to trzeba przyznać, że jest spora, że jest ogromna, bardzo gorąca, więc z jedzeniem musiałem trochę poczekać, bo tak to wyczuwalny był sam gorący ser i tego sera było sporo. Swój smak uwolnił dopiero po jakimś czasie, jak nieco ostygł, miejscami ciągnący się do tego pieczarki i były one ledwo wyczuwalne, ustępowały pola do popisu seroju, jak to mówiła kiedyś moja babcia. W głównej mierze czułem, jakbym jadł samą bagietkę z serem, a pieczarki, mimo że były, było je widać, to nie przebijały się jakoś za bardzo w smaku, takie no niewyczuwalne. Bułka chrupiąca i dość gruba, idzie tym podjeść, więc najedzony, najedzony wyszedłem, ale z racji, że tost podszedł mi mega, to myślałem, że zapiekanki też mnie wyrwą z kapci. Jest trochę inaczej i jest to charakterystyczne na swój sposób, ale tym razem aż tak mnie ta pozycja, pozycja nie urzekła. W tym miejscu celowałem typowo w klasykę, ale już niebawem zacznę brać z dodatkami, żeby nie było nudno, a za dzisiejszego zawodnika zostawiam pięć na dziesięć, czyli poziom średni został zachowany. Kto zainteresowany, to niech wpisze sobie Kebson Witek na YouTubie albo na Facebooku, to pokażę wam tosta. Tam już było, no mega było, bardzo mi podszedł ten tost, ale więcej w tym filmie, jak sobie wpiszecie. Dobra, na razie.